Witajcie, tu Ewelina Mazurek. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić z krepy taką e, różyczkę. Dzisiaj pokażę Wam, jak z krepy, właśnie nie z bibuły, tylko z krepy, zrobić taką e, różyczkę. Do tego będą, będzie nam potrzebny kawałek kolorowej krepy. W zależności od tego, jak dużo tej krepy macie, tak duża wyjdzie różyczka. No i może być też zielona krepa po to, żeby dorobić później e, kolorowe, e, zielone listki. E, oprócz tego ja będę używała e, takiego cienkiego drutu e, florystycznego e, i kleju typu Magic. I teraz zaczynamy. Postaram się pokazać tak, żebyście to widzieli. E, zaginamy, zaginamy e, rożek tutaj e, krepy, a potem przytrzymujemy palcem i przekręcamy tak, jakbyśmy e, zwijali lub, lub rozwijali cukierek. I następne robimy w ten sam sposób. Zwijamy i przekręcamy tak jak cukierek. I faktycznie wychodzi nam takie, wychodzą nam takie em, nieduże półokręgi. Jak dojdzie się do wprawy, to już można w ogóle nie patrzeć. I wychodzą właśnie takie małe cukiereczki. Robimy szybciutko albo wolniej, kiedy się uczymy. Jeszcze raz pokażę. Zawijamy kawałeczek, przytrzymujemy sobie kciukiem i przekręcamy tak, aby powstało nam tutaj takie zawinięcie. I jeszcze raz.
Zawijamy sobie te cukiereczki aż do końca naszej krepy. Im dłuższy kawałek krepy, tym później dłuższa, większa wychodzi różyczka. Jeśli nie chcemy zbyt dużej, to nie musi być tej krepy aż tyle. I teraz zwijamy. Będziemy zwijać, a różyczka sama nam wyjdzie. Ja troszkę jeszcze tutaj marszczę. Patrzę, aby kształt tej różyczki też był taki, jak, jak chcę. Zwijamy. Resztę obcinamy. I tutaj można albo skleić, albo związać sznureczkiem, albo tak jak ja, drutem florystycznym. Zaciskamy mocno, wtedy kształt też jest ładny. O. Drut można obciąć. Tak wygląda moja różowa różyczka. Dorobię jej jeszcze zielony ogonek. Rozszerzam jeden z końców krepy, tak aby tutaj ładnie się ułożyło. I tutaj już będę przyklejać na klej. Oczywiście można także dołożyć listek. I moja różyczka jest już gotowa.